Nareszcie, po pięciu latach od zapowiedzi produkcji i aż dwa lata po pierwszym terminie premiery, dostaliśmy film Josha Boona i ostatni film Foxa o nowych mutantach. Cześć, witamy was bardzo serdecznie, z tej strony Kamil.
I Rafał?
Dzisiaj porozmawiamy o filmie, który ma e, szansę stać się pewnego rodzaju legendą. Porozmawiamy o filmie Nowi Mutanci, czyli New Mutants, filmie, który jest gdzieś tam z tyłu naszych głów od dwa tysiące piętnastego roku, kiedy to Fox ogłosił, że startuje projekt o nowych mutantach, o młodych mutantach. No i jesteśmy tutaj. dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego rok to data oficjalnej premiery, premiery odkładanej od kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Ten film, o tym filmie można rozmawiać godzinami, bo co tam się działo, to jest po prostu przygoda życia dla samego Josha Boona i, i dla ludzi.
Dokładnie. O samej produkcji można, o samej, o samej produkcji właśnie można rozmawiać bardzo długo, bo film miewał bardzo, no sam fakt, że miał bardzo długi proces produkcji, ale bardzo wyboisty ten proces był, no to trzeba sobie o tym powiedzieć zdecydowanie, bo studio tutaj naszemu reżyserowi absolutnie nie ułatwiało pracy.
Dokładnie.
Fox był taki bardzo, był takim bardzo reakcyjnym studiem, które z, jak tylko pojawił się jakiś nowy trend, czy jakaś nowa fala w popkulturze, to starali się reagować i dopasowywać swoje już istniejące czy produkcje w toku do, do tych nowych trendów. Nie, nie inaczej było z Mutantami, gdzie bardzo dobrze został przyjęty pierwszy zwiastun, który był bardzo w takim klimacie horrorowym. Zarysowywał nam fabułę jako coś, co będzie czymś um, niecodziennym w świecie ekranizacji superbohaterskiej, ze względu na to, że będziemy mieli no, superbohaterski horror, dokładnie z mutantami.
Mhm.
No i tutaj bardzo wielu ludzi się napaliło na to, nie, nie, nie ukrywajmy, w tym my, nie ukrywajmy.
W tym my.
No ale oczywiście moda na Stranger Things czy moda na tą nową wersję It sprawiła, że studio zaczęło się tutaj naszemu reżyserowi trochę bardziej wtryniać w pracę i próbowało skręcić ten film bardziej właśnie, właśnie w taką stronę tego kina nowej przygody, może tak to nazwijmy.
Tak, bo pierwotnie Boone wymyślił sobie, że to będzie opowieść coming of age, opowieść young adult z elementami horroru, a później Fox zadecydował, że nie, my chcemy więcej horroru, bo ten pierwszy zwiastun, który właśnie tymi elementami horrorowymi epatował, tak dobrze się przyjął, więc my chcemy iść w tą stronę. No ale żeby doprowadzić do, ten projekt do zakończenia, potrzebne były dokrętki, ponieważ ten film miał delikatny wydźwięk horrorowy. Ale jak się okazało, te w ogóle te dokrętki też są, to też jest legenda, bo wielokrotnie mówiło się, że będą, że nie będą, że trzeba dokręcić połowę filmu, że trzeba wprowadzić nową postać, a ostatecznie Tuż po przejęciu Foxa przez Disneya okazało się, że żadnych dokrętek nie będzie, bo nie ma na to czasu, terminy są ciągle przesuwane, a aktorzy po prostu wyglądają już zbyt dorośle. Więc stwierdzono, że...
Mało tego, mało tego, po tym jak Disney przejął już Foxa, to wypuścili ten film w niezmienionym kształcie, w tym pierwotnym kształcie, który sobie zaplanował Josh Boone.
Tak, tak.
Także to też pokazuje, jak y, złe podejście było Foxa ogólnie do ekranizacji tych filmów komiksowych y, i że aż musiał, musiał przyjść, musiała przyjść wielka korporacja Disney z Marvelem i dopiero oni byli w stanie się dogadać z Joshem Boonem, bo on y, już w pewnym momencie nawet z- zarzucił ten projekt, już nie chciał się nawet pod nim podpisywać, tak był pokłócony ze studiem.
Tak, to jest po prostu niesamowita rzecz. No i właściwie mieliśmy ten film dostać w kwietniu tego roku, ale nie dostaliśmy go z przyczyn natury globalnej, z przyczyn pandemicznych i został, no został wydany dwudziestego ósmego sierpnia i to oczywiście też nie na całym świecie, tylko tam, gdzie kina są obecnie otwarte. I teraz pomówmy sobie o tym filmie, bo od razu stwierdzamy od razu, że ten punkt traci kilka, kilka oczek punktowych u nas ze względu na to, że całkowicie nie wykorzysta, że na, nasze oczekiwania były w stosunku do tego filmu zupełnie inne. Prawda? Bo nam obiecywano ten horrorowy sznyt i nawet nie, części scen, które pojawiły się w zwiastunach, w tym filmie nie ma.
Właśnie... Dokładnie. Właśnie to jest też dziwne trochę z jednej strony moje podejście, czy ogólnie nasze, ze względu na to, że my bardzo się napaliliśmy na ten horror, o którym cały czas mówimy i ze względu na to nasze oczekiwania nie zostały spełnione, więc jesteśmy lekko zawiedzeni, ale od razu trzeba powiedzieć, że to nie jest zły film, to jest w porządku film, okej produkcja, która, którą można oglądać bez zgrzytania zębami.
Tak.
Nie widać za bardzo, żeby jakoś te problemy w trakcie produkcji wpłynęły tutaj na, na jakość samego filmu. Natomiast no, faktycznie jest tutaj ten problem nie, naszych oczekiwań, które były zbyt wygórowane. Sam fakt też tego, że Disney y, chciał wydać ten film jak najszybciej, to też pokazywało, że y, nie chcą tego przepychać, tylko chcą to wydać faktycznie w kinach, co też może budowało jakieś Y, tutaj nasze nadzieje, że ten film będzie jakimś, jakąś niespotykaną rewelacją, która faktycznie może się okazać czymś, o czym będzie się mówiło latami, nie tylko pod kątem produkcyjnym, ale również pod kątem na przykład fabularnym czy postaci.
Mhm.
No niestety tak nie jest. No to jest typowy film young adult, czy ten coming of age i nic poza tym. No są te elementy horrorowe, aczkolwiek To są tylko elementy horrorowe. Bardziej ten film przypomina mi jakieś filmy wczesne, filmy wczesnego Spielberga, gdzie też były te elementy horrorowe, ale bardziej stawiano na kino nowej przygody niż taki typowy jakiś horror, yy, który znamy, nie wiem.
Czy to się udało? Bo dostajemy tak naprawdę film, który opowiada, jest oszczędny bardzo mocno też w tej stronie produkcyjnej, prawda? Bo mimo osiemdziesięciu milionów dolarów budżetu, to no nie ma tam zbyt, zbyt wiele wyrafinowanej scenografii czy też efektów specjalnych.
Mhm.
I um, też Boon w ogóle mówił, że początkowo idea była taka, żeby ponad dziewięćdziesiąt procent efektów specjalnych to były efekty praktyczne. Między innymi przytaczał od razu tę scenę, gdzie z, ze ścian wychodzą te postacie ludzkie, które po prostu są, wiesz, ludźmi w spandeksie.
Mhm.
Tej sceny właśnie w filmie nie ma, niestety, ale przytaczał, przytaczał właśnie tego, tego typu pomysły i mówił, że no bardzo chciałby, żeby faktycznie był ten feel tego, tego raz, że tej grupy muszącej, zamkniętej w, w przestrzeni, na jakiejś małej przestrzeni, muszącej radzić, radzić sobie ze swoimi problemami, właśnie połączyć z tymi elementami superhero.
Której nie ma.
No i gdyby pod tym kątem na to patrzeć, no to faktycznie to mu się udało. Ale jednocześnie wydaje mi się, że czegoś w tym filmie brakuje. Brakuje też takiego środka. W sensie mamy, poznajemy, poznajemy naszych wychowanków tego, tego szpitala, tego obiektu, w którym się znajdują i bardzo szybko po, pozna- po poznaniu ich wewnętrznych strachów przechodzimy do finału.
To prawda, zgadzam się. Ten film jest w ogóle bardzo krótki, bo trwa dziewięćdziesiąt cztery minuty, więc no to jest taki prysz, co to jest półtorej godziny dla filmu tak naprawdę, więc faktycznie tutaj nie mamy, mimo że te postacie są bardzo dobrze zarysowane i jakby każdego po- mamy okazję poznać, każdego y, jesteśmy w stanie określić więcej niż jedną cechą, natomiast faktycznie nie ma żadnego miejsca na rozwój tych postaci.
Mhm.
One się faktycznie pojawiają, są nam zarysowane, przedstawiane, jesteśmy je w stanie polubić lub nie polubić w zależności od tego, jaka to postać, y, ale nie ma, tu chyba... Tu chyba Illyana jest najlepszym przykładem, mam wrażenie, bo ona bardzo skokowe jest jej to przejście od bycia taką zimną suką do bycia tą bohaterką, która pomaga grupie i ratuje ich.
Mhm. Tak, zdecydowanie. I teraz może pomówmy sobie o bohaterach, o grupie naszych młodych mutantów, dlatego że jest to grupa bazująca przede wszystkim na serii, na postaciach, które to były w drużynie w bardzo popularnym okresie, czyli w latach osiemdziesiątych.
Mhm.
Mamy tutaj naszą główną bohaterkę, przez oczy której poznajemy ten świat, czyli Danielle Dani Moonstar, znaną z komiksów jako Mirage. Mamy, i to właśnie ona jest jakby wprowadza, wprowadza nas w ten świat, ale mamy również właśnie wspomnianą Ilianę Rasputin, czyli Magik, mamy Roberto da Costa, czyli Sunspota, mamy Cannonballa, czyli sama, zapomniałem nazwiska.
Guthrie.
Tak. I, i jeszcze mamy Wolf, Wolfsbane, czyli Rahne Sinclair, która może zamieniać się w wilka. No i jest ta drużyna taka um, zamknięta, drużyna wyrzutków, gdzie każdy z, w każdym z ich żyć wydarzyło się coś niepokojącego, dzięki czemu poznali też swoje moce i teraz muszą sobie nauczyć, z nimi, nauczyć się z nimi radzić. No i to jest jakby mm, przypadek też trochę takich właśnie e, ludzi z problemami natury psychologicznej, którzy zostali zamknięci w szpitalu, który jest niby szpitalem, ale okazuje się w zupełnie czymś innym.
Taką placówką y, pewnej znanej z komiksów firmy, film, firmy i powiązanej z jednym z głównych złoczyńców X-Menów. Ale faktycznie, wracając do tych postaci, to mam wrażenie, że Boone tutaj fantastycznie zarysowuje te postacie i te relacje między nimi są y, też fajnie napisane i w tych momentach, kiedy mamy interakcję między tymi bohaterami, to ten film tak naprawdę błyszczy. I tutaj jakby widać rodowód naszego twórcy, który się no, wybija tutaj przede wszystkim.
Mhm. Tak.
Te relacje i te, te niepewności związane z dojrzewaniem, z odkrywaniem siebie, własnego ciała, własnej seksualności też. To jest, to jest najmocniejszy, zdecydowanie najmocniejszy element tego filmu.
Tak, masz rację, bo wydaje mi się, że śmieszne jest to, że my mamy problemy z filmem, który tak naprawdę robi jedną bardzo dobrą rzecz, którą rzadko robią filmy superhero, czyli pokazuje nam faktyczne relacje pomiędzy bohaterami grupy, w której się znaleźliśmy, prawda? To jest niesamowite, bo to jest faktycznie najmocniejszy punkt tego filmu. Co prawda tu by się przydało kilka minut więcej, żeby te relacje faktycznie, ten, ta końcówka drugiego aktu, żeby przerodziła się tak bardziej delikatnie w ten finał, bo ona jest trochę zbyt gwałtowna. Ale faktycznie mhm. wydaje mi się, że każda, każde, każde parowanie ma przynajmniej te szczątkowe powody, aby faktycznie być na tym etapie w takim stanie, w jakim się znajduje, prawda? Mimo tego, że te relacje są trochę ograniczone, bo film jest krótki, to wydaje mi się, że każda z postaci wiemy, dlaczego jest, jaka jest.
Dokładnie. Mało tego, ja jeszcze chciałem film pochwalić bardzo za to, że to jest chyba jedyny film z mutantami od Foxa, jeżeli się mylę, to mnie popraw, który tak naprawdę y, odnosi się w jakikolwiek sposób do tego, że odnajdywanie w sobie supermocy dla mutantów jest związane z okresem dojrzewania i odkrywaniem właśnie siebie w okresie dojrzewania.
Mhm.
Wydaje mi się, że w żadnym innym filmie nie było to aż tak dobrze pokazane. Może poza tą, tym wątkiem Rogue w filmach X-Men, X-Men od Bryana Singera, ale, ale też, też nie było to tak dobrze poruszone jak tutaj.
Tak. Mhm. Tak, właśnie, fakt, faktycznie to jest też dosyć dobra uwaga, bo to jakby przekłada się bardzo dobrze, bardzo dobrze ko- koresponduje z tym, jak pisane były komiksy, dla kogo były komiksy i jak była mutacja traktowana w pewnym momencie w, w historiach o X-Menach, więc jakby zgadzam się w stu procentach.
Mhm.
I wiesz co, i może, może my jeszcze, bo to jest bardzo ciekawa rzecz, bo ja nie mam absolutnie żadnego poję- nie mam pojęcia, dlaczego krytycy za oceanem tak mocno jeżdżą po tym filmie. Ten niektó- niektórzy, niektórzy uważają ten film za najgorszy film o X-Menach.
No ja, ja właśnie też.
Nie pamiętając Dark Phoenix, nie pamiętając Apocalypse czy Wolverine Origins, prawda? To jest niesamowita rzecz.
Mhm.
Ja nie wiem, skąd to się bierze. Może, może faktycznie te oczekiwania były takie, tak wielkie i może ludziom wydawało się, że kiedy Disney przejmie Foxa, to ten film nagle, mimo że był cały nakręcony, będzie jakimś wybawieniem dla mutantów.
Za fo-
Może o to chodziło.
Wydaje mi się, wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że bardzo dużo krytyków i ludzi oceniających ten film właśnie ocenia go za to, czym nie jest, a nie faktycznie za to, czym jest i za to, że nie dorósł do ich oczekiwań. I faktycznie te dwadzieścia cztery obecnie procent, jak to jak nagrywamy ten materiał na, na Rotten Tomatoes, no to jest, jest to zatrważająca liczba faktycznie, bo no, najgorsze gnioty dostają taki film, a to jest naprawdę y, bardzo przyjemny seans, no nie ma co ukrywać, no faktycznie nie, nie jest tym, co, czym chciałem, żeby był ten film, ale to no, nie mogę powiedzieć, że, że się zgadzam tutaj z krytykami. Faktycznie sam budżet i sam to, samo to, jak ten film jest zrealizowany, bo tak jak już wspomniałeś na początku, tutaj widać, że ten film no, nie miał być wielką produkcją superbohaterską. Nie, tutaj wszystko dzieje się na przestrzeni tego jednego szpitala, na, mamy dosłownie kilka kadrów, mamy piątkę naszych tych, tą, tą, tą grupę tych, tych pacjentów, no szóstkę aktorów łącznie z, z doktor Reyes. Także faktycznie ten film jest y, taki kameralny bardzo.
Mhm. Okej, no to...
Więc, więc fakt, faktycznie się zgodzę. Może do samej doktor Reyes jeszcze na, na, na moment, bo faktycznie jest to... Yy, przez bardzo długi okres, jeżeli ktoś nie wie, nie, nie, nie zna fabuły, czy to z komiksów, czy, czy z opisów, to można bardzo długo się yy, tutaj dać omamić jej jako, jako widz. Bo, no, no ale nie, no ona jest taką antagonistką z krwi i kości. Mało tego, yy, jest tutaj członkinią pewnej tajnej organizacji, pewnej firmy, która już w tym uniwersum się pojawiła w pewnej scenie po napisach, mianowicie w X-Men Apocalypse.
Jeżeli ktoś oglądał, to, to wie, o czym mówimy. Co ty powiesz o, o doktor Reyes?
Powiem, wiesz co, no, bo ona właśnie jakby, to jest, tylko że ona właśnie, ona jest główną antagonistką filmu. Trzeba o tym od razu powiedzieć, to jest taki mały spoiler, bo ona niby opiekuje się naszymi podopiecznymi, swoimi podopiecznymi, próbuje radzić, poradzi, pomóc im w poradzeniu sobie z, z tymi traumatycznymi przeżyciami i supermocami, ale jednocześnie ma cel nadrzędny.
Mhm.
W, przysz- w przyszłości, tak, tak.
Ma y, swoich przełożonych i swoje, i swoje tam rozkazy, które musi spełniać.
Dokładnie. No i ona też ma...
Może, może, ty, może tyle, żeby nie, może tyle, żeby nie, nie spoilować więcej.
Tak, no tylko tyle, że ma też, też jest mutantką, też ma swoją moc, która jest istotna w kontekście tego, że nasi e, pacjenci są, nasza grupa jest zamknięta w tym, w tym ośrodku.
Mhm. Nie mogą opuścić tego ośrodka.
Tak. No i mamy jeszcze jednego antagonistę, który pojawia się od samego początku filmu gdzieś tam w tle, aż w finale rozbrzmiewa i finałowa walka to właśnie jest walka naszej grupy z tym antagonistą. Nie, mówimy, mówimy, to chyba
No to chyba wiadomo, no to myślę, że jeżeli ktokolwiek ogląda ten materiał, to się interesuje nowymi mutantami, a to było wiadomo od początku, kto tu będzie. Chodzi nam oczywiście o Demon Beara, czyli tego wielkiego demona, którego Dani tworzy ze swoich strachów, ze swoich lęków, który przez bardzo długi, praktycznie przez cały film męczy i terroryzuje naszych bohaterów, bo tak naprawdę to on tutaj stoi za tym wszystkim poniekąd. <laughs> Za tymi wszystki-, za tymi wszystkimi strachami, które w trakcie trwania filmu nawiedzają naszych, naszą grupę.
poniekąd. Mhm. Wiesz co? No i teraz tak podsumowując, ja... Jest mi smutno, że raczej tych postaci już nigdy więcej, przynajmniej w tych wersjach, nie zobaczymy na dużym ekranie, no bo w ogóle Boone stwierdził, że nie będzie żadnej sceny po napisach, bo po prostu nie wiadomo, czy ten film doczeka się sequela i jak będzie umiejscowiona, a miała być, i jak miała być umiejscowiona, jak, jak będzie umiejscowiona w ogóle w, w chronologii filmów o X-Menach czy w M C U, więc pozbe, po, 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 pozbyto się sceny po napisach, szkoda.
Mhm. A miała być. Mhm.
No bo to jest naprawdę bardzo przyjemny film. To na pewno nie jest film, typowy film dla tego obszaru superbohaterskiego, ale to jest też jego największa, to jest jego największa zaleta i wada jednocześnie.
Zaleta. <laughs> Dokładnie. Myślę, że bardziej zaleta, bo mimo wszystko wydaje mi się, że było warto zaryzykować. Tutaj faktycznie poszedł Fox, jeszcze Fox, zupełnie inną drogą, dając nam zupełnie coś nowego, coś świeżego. I tak, wydaje mi się, że wydaje mi się, że to jest film warty obejrzenia. Na pewno jest to coś, czego do tej pory nie widzieliśmy w kinie superbohaterskim.
Także warto to na pewno zobaczyć i wyrobić sobie własną opinię. No, my, nam się to podobało, nie jesteśmy w stanie zrozumieć ludzi, którzy krytykują ten film, czy jeżdżą po nim tak zupełnie. No oczywiście on ma swoje problemy, ma swoje wady. Mam wrażenie, że drugi akt jest trochę za bardzo rozciągnięty, mimo że film jest bardzo krótki, to mi, trochę mi się, trochę mi się ten środek dłużył, ale to nie jest zły film i jest czymś faktycznie nowym, z czym warto się zapoznać i o czym warto wyrobić sobie własne zdanie.
Tak, bo ja, ja mam wrażenie, że te wszystkie słabe, że te niskie oceny, słabe oceny wiążą się właśnie z tym, jak wielkie oczekiwania e, wszyscy mieliśmy mhm. względem tego filmu. No a ten film jest zupełnie czymś innym, niż nam pierwotnie obiecano. I odsuwając to na bok, to jest naprawdę przyzwoity film. Nie jest to nic nadzwyczajnego, bo trzeba było połączyć właśnie te wszystkie motywy coming of age razem z tymi supermocami, co jest ciężkie też na przestrzeni tego dziewięćdziesięcioczterominutowego filmu, ale jest to na pewno film bardzo przyjemny, troszeczkę stonowany, troszeczkę oszczędny, troszeczkę właśnie zamknięty też na tej przestrzeni, ale jednocześnie pozostawiający całkiem dobre wrażenie, szczególnie patrząc na to, jak rozwijają się postacie.
No tak.
Mamy przecież tutaj kilka naprawdę fantastycznych aktorów młodego pokolenia z Anią Taylor-Joy na czele, więc wydaje nam się, że warto ten film obejrzeć i warto się zapoznać z tą historią, jak i z potencjalną historią historią nowych mutantów, którzy potencjalnie kiedyś gdzieś na ekranie mogą się ponownie pojawić.
A teraz kolej na was. Jeżeli widzieliście już Nowych Mutantów, którzy są od dwudziestego ósmego sierpnia w kinach do obejrzenia, to podzielcie się z nami koniecznie, jak wam się podobało, czy macie podobne odczucia do nas odnośnie tego filmu, czy zgadzacie się na przykład z opiniami, które krążą po internecie, które wgniatają ten film trochę w ziemię, mam wrażenie, miejscami. Czekamy na was w komentarzach, chętnie podyskutujemy o tym. Pamiętajcie także, żeby wpadać na nasze socjale i zostawić łapkę w górę pod tym filmikiem, jeżeli wam się podobał.
Cześć.
Do zobaczenia, cześć.